Tak wygląda superfood. Przyzwyczajajcie się do tego widoku, bo tak lub podobnie ma wyglądać nasze jedzenie w przyszłości, albowiem znane nam z talerzy zwierzęta za dużo jedzą, wydalają, bekają i pierdzą za życia i w związku z tym są nieekologiczne, a jedzenie owadów jest ekologiczne. To logiczne. Jeżeli tego nie rozumiesz, to jesteś egoistą i ignorantem. I chociaż jeszcze dzisiaj niewiele osób może zapełnić brzuchy chrupiącymi świerszczami, gdyż kilogram takich gotowych kosztuje ponad 700 zł, to się nie zamartwiajcie, bo z czasem oferta będzie większa, a cena niższa. Poza tym można je sobie hodować samemu. Zapytałam producenta, czy te świerszcze są polskie, czy importowane, czym są karmione, jak zabijane, czy istnieje jakiś urzędowy nadzór nad ich produkcją, jakieś wytyczne weterynaryjne i co składa się na końcową cenę produktu. No i na odpowiedź czekam już ponad 3 miesiące, więc chyba się już nie doczekam. Wolicie schabowego czy chrupiące świerszcze?